Dlaczego Polska była jedynym krajem w Europie, w którym król był wybierany w wolnych wyborach? Ale zanim poznasz prawdę, zostaw suba i lajka. Gdy w XVI wieku cała Europa klękała przed swoimi monarchami absolutnymi, wierząc, że ich władza pochodzi od Boga, w Polsce działo się coś nie do pomyślenia. Tutaj to naród szlachecki był suwerenem. Wyobraź sobie pole pod Warszawą. Na nim nie kilka tysięcy, a nawet 100 tysięcy uzbrojonych po zęby szlachciców. Każdy z nich, od najbiedniejszego do magnata, miał jeden głos, równy głos. To oni decydowali, kto założy polską koronę. Kandydaci na tron, nawet z najpotężniejszych rodów Europy, musieli tu przyjechać i prosić, składać obietnice, przekupywać, a na końcu podpisać żelazną umowę z narodem, artykuły henrykowskie i pacta conventa. To nie była prośba, to był warunek. Król przysięgał, że będzie strzegł wolności i praw, a jeśli złamie przysięgę, szlachta miała zapisane w prawie prawo do buntu, do wypowiedzenia posłuszeństwa tyranowi. Dla Europy to była anarchia, dla Polaków złota wolność. Byliśmy republiką na czele z królem, państwem, w którym władca był pierwszym obywatelem, a nie panem. To był nasz największy manifest siły.